Yo, siemanko, widzę z tej strony Kaktusowiec, próbuję przejść 10 na 10 we FNAFie Fazbear Fever. Jest tak ciężko. Naprawdę nie wiem. Próbujemy. Byłem na czwartej godzinie. Oczywiście przegrałem. Już znam mniej więcej, jak to zrobić, jak to pracować. Mniej więcej oczywiście zaznaczam. No Fox. Nie, balon gnoju spieprza już, tak mi zniszczył życie ten śmieć. To niech spieprza stąd. Pierdzielić małe szmaty. Tyle powiem. Ja się nie śmiej, gnoju. Się śmiejesz, szmata, do samego siebie. Musimy po prostu, widzowie, sami musimy poczekać, aż Foxy się pojawi. No to nie ma co świecić. Mam nadzieję, że to jest Freddy, czyli spoko gościu. Tak. No to animatroniki działają. No i słaby timing, bo to już Wither, to Flops. Ja już nawet się tego nie boję, bo dostałem to na pysk 1000 razy i po prostu denerwuję się wtedy, kiedy mi ktoś wyskoczy, bo to już naprawdę nie jest straszne, tylko wkurzające, nie? Naprawdę. Wszyscy. Tylko gdyby nie balon śmieć, Toy Chica i Toy Bonnie, a nie te szmaty, to ja bym to mógł wygrać. Na spokojnie.
Gdyby nie ta szmata na 20, to bym sobie dał radę. Naprawdę bym sobie dał radę. To była czwarta. Ale gdyby nie ten balon gnój, który nie chciał zniknąć z wenta, no bo szmaty się tępi, wiadomo o co chodzi, nie? Ja już po prostu jestem tylko wkurzony. Ja już nie jestem zły, znaczy zły jestem. Dali, spieprzaj! Nie, no tępimy śmiecie, dokładnie. Piszcie w komentarzach tępić balon śmiecia. To jest najgorsze gówno, jakie mogło powstać w ogóle w grze, nie? Kurde, jak jego nienawidzę. Mu tak łeb spłaszczył. Śmieciowi. Zobaczę. Że się ze mną nie zadziera. Dobra, poszło. No i Redy trzeba mieć dobry timing. Jeśli chodzi o normalne, to możesz chwilę nawet wejść w kamerę, bo oni po prostu są po prostu lepsi. To nie. Gdyby to je zachowało się jak Wideredy. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale to tylko... No, sio. No, ty kurde, nie, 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 nie. Bro, bro. No teddy bears, no. No. Okej. To było dobre. Widzowie, zostawcie łapkę w górę na poświęcenie, naprawdę ja normalnie tak się stresuję przy piątej, że sobie nie zdajecie z tego sprawy, nie?
Okej. Nie mogłem kręcić marionety, bo kamerę sobie przestawiłem. Źle postąpiłem, nie patrząc na wenty, ale naprawdę nie miałem wyjścia. No dalej. Nie no, kręć to. Dobra, za późno, już pozytywka se gra i chuj. A było tak dobrze. Już mówię, kuźwa, ta Chica osrana. To i gówno zasrane. Kurwa. To i gówno najgorsza. Hashtag to i gówno. Tylko Wideredy. Wideredy to Sigma, a te to je to takie szmaty osrane, że nikt tego nie lubi, no oprócz Toy Freddy'ego, bo on jest Sigma akurat. On się pojawia w biurze, a nie kuźwa stoi w wencie 2 godziny jak balon śmierdzi ta Toy Chica. Tak dobrze. Naprawdę szło już tak dobrze. Nawet nie zdajecie sobie z tego, widzowie, sprawy. Okej. Kurde, widzowie, czwarta, aż tu boli.
Będzie po prostu, widzowie, gameplay praktycznie bez mówienia, nie? Naprawdę. Dobra, znowu. Kurde, go nie, ja nienawidzę, jak się dublują. Dobra, weź Chica, zabij mnie. Bał. Pam i chuj. Ja Nie. Widzowie, no znowu jakieś głupie minigierki, one mnie już też denerwują. Nic one i tak tak czy siak nie dają i co? Jakby mi dał jakiegoś boostera normalnie, który mi przyspiesza noc razy 3 plus jeszcze spowalnia animatroniki, no to no jasne, żebym to chciał. Ale nie jakieś gówno, które jeszcze mi czas zajmuje. Strój Golden Freddy'ego. Znaczy to może się skończyć. I co teraz mam zrobić? Może wejść w to? Nic się nie stało. Okej. Fajna historyjka, normalnie kurna tak mi się podoba, że no.
Nie wiem, widzowie, czy sobie tego nie podzielimy na dwie części, bo każdy challenge będzie chyba zasługiwał na dwie części. Naprawdę, to jest takie ciężkie, że to nawet wręcz zasługuje na dwie części, nie? Ten challenge. To jest naprawdę na takie kombo do tyłka, że ja nie wiem, nie? O kurwa. Wiedziałem. Aj, nie. Ja nie jestem zły. Jestem po prostu załamany. To, co tutaj się dzieje. Ja tak sobie myślę, mówię, pewnie jakiś prosty challenge jak zawsze, nie? Pff. Gruba pomyłka. No cóż, każdy człowiek się myli. Odczekajmy sobie, aż w końcu jakiś alarm przyjdzie. I tak możemy na spokojnie stać na razie, bo tak się nic nie dzieje. Może coś tutaj Freddy tutaj przyjdzie. Co tutaj robi tutaj Freddy? Od razu. Agresywny on jest aż? Wiem, że widzowie powinienem też tego FNAFa zacząć od pierwszej nocy, ale obiecuję, że FNAF 3 będzie już się zaczynał właśnie od pierwszej nocy. Chyba zbyt słabo poszło. Nie wiem. Nie wiem, czy to. Właśnie o tym mówię, tu dwie osoby naraz są, nie? Naprawdę ciężko cokolwiek zrobić. Ja wam mówię na słowo. Weźcie sobie sami, pobierzcie, spróbujcie.
No nie, ej, ale nie. Przyznajcie mi, widzowie, co mam zrobić, jeśli Chica jest po lewej stronie, a ja już mi się marioneta kończy. Co ja mam kuźwa zrobić? Co? Gówno zrobię. No kurwa. W sensie myślę, że co? Ja normalnie rezygnuję z tego challenge'u, bo co to jest, no. Ta, kolejna beznadziejna minigierka. Nic się i tak nie da. Marionetka wyskoczy, wow. Dobra, ostatnie dwa podejścia. Mam dosyć, nie? Jeśli to się nie uda za jeszcze dwoma podejściami, to ja mam naprawdę dosyć. Ja z godzinę już się tu, widzowie, męczę za takim jednym podejściem. Jeszcze mam naprawdę coś chcę sobie porobić, nie? Naprawdę chcę sobie jeszcze gdzieś coś porobić, nie? Ale naprawdę no nie mogę. Kurde. Chciałem jeszcze sobie inne gierki pograć, mogę też właśnie nagrać tym real. Czy mi kolega proponował, żebym takie coś zrobił. I chyba jednak posłużę się jego sposobem, żeby nagrywać raz to, raz to, bo naprawdę. Będziemy robić rzadziej tego FNAFa dwójkę na razie, bo naprawdę robi się tak ciężko. Tak leci wszystko pod górkę. Naprawdę, no... Tego się naprawdę nie spodziewałem. Nie wiecie co, widzowie, to jest nawet ostatnie podejście, bo ja jeszcze muszę coś ważnego załatwić. Nie będę mówił co, bo to ważna rzecz taka prywatna, wiecie o co chodzi. I koniec. No i widzowie, tym akcentem zakończamy, nie zakończamy odcinka. Okej. Jak ja, widzowie, patrzę, rzadziej się Foxy pojawia. Tutaj, no.
Szybciej! No. Tak jak mówię, ten sam przypałowy moment jest w tym momencie. No nie zdążę. No. No i tym akcentem marionetką zakończamy nasz odcinek. Nic nie zrobiłem. Do trzeciej chyba tutaj wytrzymaliśmy maksymalnie. Północy tu się da wytrzymać. Naprawdę. Nie wiem naprawdę, jak ludzie to przechodzą. Naprawdę muszą to napieprzać godzinami, nawet dniami. Ale naprawdę to jest mocno. Nie wierzę, że mi się nie udało tego zrobić. Przepraszam was, widzowie, że się nie udało. Jestem sam sobą zawiedzony. Że to jest poziom hard, nie extreme. A tu takie rzeczy się odwalają, nie? To przeszliśmy, ale to już jest piekło. To co będzie tutaj? Ja właśnie nie rozumiem. Jak ja wytrzymałem tutaj praktycznie nawet może i więcej, jeśli to jest 3 razy łatwiejsze. Ja właśnie nie wiem, nie? Naprawdę, zależy od ułożenia animatroników i od szczęścia. Kiedyś jeszcze na YouTubie zrobię tutaj, może za tydzień, No, może za tydzień zrobię streama z tej gry. Może jeszcze nam się uda to przejść. Nie wiem właśnie, jak to będzie wyglądać. Postaramy się to przejść. I obiecuję wam na słowo, że nie zakończymy tej serii, jeśli nie przejdziemy tych ostatnich dwóch challenge. Obiecuję wam to naprawdę na słowo. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Mój rage wam się spodobał. No. Tu macie jeszcze jakąś playlistę z serii FNAFa dwójki. I najnowszy filmik. A ja się już z wami muszę pożegnać, bo i tak tego i tak nigdy tak czy siak prawie nie przejdę. No znaczy jest jakaś szansa, ale tego nie zrobię na razie. A ja się z wami żegnam i cześć.